Zagrywka tenisowa. Nauczanie.
Teraz będziemy wykonywali zbicia piłki. Piłkę podrzucamy oburącz, po czym ciągniemy obie ręce do góry, rękę uderzającą odprowadzamy w tył, po czym uderzamy piłkę w najwyższym punkcie, jakim tylko możemy. Piłka musi być uderzona lekko z przodu oraz dłoń musi nakryć piłkę, musimy zapracować nadgarstkiem tak, aby piłka nabrała rotacji postępującej. Musicie zwrócić uwagę na to, aby lewa noga była z przodu oraz uderzająca ręka była wyprostowana, uderzyła piłkę w jak najwyższym punkcie. Stajemy w dwójkach naprzeciwko siebie, wykonujemy zbicia do partnera nad siatką. Tak jest. Pamiętamy o tym, żeby ręka była prosta, uderzamy w jak najwyższym punkcie. Dobrze, kolejnym ćwiczeniem jest to samo uderzenie piłki do partnera, po czym partner przyjmuje piłkę wysoko nad siebie, podbiega, łapie piłkę i w ten sam sposób oddaje. Wykonujemy podrzut i uderzenie. Zwracamy uwagę na to, aby ręce były wyprostowane, nie uginamy ich podczas rzutu w stawach łokciowych. Mikołaj, pamiętaj o prostej ręce.
Kolejnym zadaniem jest podrzut i postawienie lewej nogi i splasowanie piłki do partnera. Przechodzimy na drugi koniec. Stajemy przez siatkę. To samo ustawienie przez siatkę. Dobra. Na czarnej linii, tutaj na białej. I wykonujemy to samo pod siatką. Troszkę dalej. Tak jest. Super. Z postawieniem nogi. Tu jest piłka, tu jest piłka. Specjalnie postawiłem koszyk. I teraz wykonujemy sobie bardzo podobne ćwiczenie. Stajemy sobie trzy metry od siatki. Wykonujemy lewa, prawa, lewa, naskok, wyskok, przerzut nad siatką do partnera piłkę. Partner w obronie stoi na białej bądź czarnej. Atak zaczynamy z linii trzeciego metra. Tak jest? Próbujemy. Proste ręce. Rzut wykonujemy w dół, w parkiet. Dobra, przerywamy.